Siemanko, z tej strony GrauinPL i witam was w dzisiejszym odcinku z The Walls. Dzisiaj zagramy sobie na serwerze mc.hypixel.net. Pogramy sobie oczywiście w The Walls. Zagramy dzisiaj na mapie cukierkowej, jak to mówi Blow. Widzicie ją właśnie teraz. Dobra. Widzicie teraz sobie tą mapę, która się właśnie wczytuje. Jest 7 osób na 24, więc poczekamy sobie, aż wszyscy wbiją i zagramy. No, jest 9 osób. To jest cała mapa. Dobra, mniejsze może. To normalne. Dobra. Widzimy się podczas rozpoczynania rozgrywki. Dobrze, jesteśmy, gra właśnie się rozpoczyna. Próbuję wziąć 3 potki i z powodzeniem udało mi się to, ale jednak zapomniałem o drzewie. Jesteśmy na, jak mówiłem przed chwilą, cukierkowej mapie. Sprawdzałem tylko, czy mikrofon mam włączony, bo udało mi się tak fajnie nagrać tego The Wallsa, jednak bez mikrofonu, i nagrywam dzisiaj właśnie drugi raz dla was, żebyście mieli co oglądać, bo coś tu zaniedbałem ostatnio troszkę i nagrywam właśnie dla was drugi raz. Oj, dobra, nie, nie wystarczy 4. Dobra, 5 powinno wystarczyć. I teraz idziemy właśnie wykopać te żelazo. Nie, no żelazo nie. Od razu nie będziemy kopać żelazo, tylko będziemy kopać diamenty. A tak naprawdę to nie wiem, gdzie tu są diamenty. Mapy są cały czas takie same. Lecz ja jeszcze ani razu na tej mapie nie znalazłem diamentów. Więc <laughs> nie zobaczycie w dzisiejszym odcinku żadnych diamentów. Cieszcie się. Jest to na pewno dla was świetna informacja, że nie wiem, gdzie są diamenty. A wy wiecie. Kurwa, o co idzie? Kurwa, urwa, urwa, co o co idzie? No. <laughs> I co, po co ci to było? Dzięki. <laughs> Nie ma tak kopać <laughs> bruk i dla kogoś, żeby szedł. Dobra, potrzebujemy 30 parę sztuk. Albo i 30? A nie wiem. Ile jest? 9 to jest 8. 8 plus 13, 4 na 15, 16.
Równe 30 żelaza potrzebujemy. Oczywiście wykopię o wiele więcej. Ponieważ jest to miejsce, gdzie jest bardzo dużo żelaza. Jeśli nikt nie wykopał jeszcze go. A żelazo się przyda do zbroi. Serwer MC Hypixel jest nawet fajnym serwerem, ponieważ jest tu 6,5 tysiąca slotów i nie ma w ogóle lagów. Ja tu nie odczuwam w ogóle lagów. FPS-y świadczą o tym. Mam tu 60 FPS-ów i nagrywam w 50, więc... Znaczy nagrywam mając 60. Więc dla mnie jest to świetna informacja, jak i Minecraft 1.6, który poprawił właśnie ilość FPS-ów, ponieważ jest ich znacznie, znacznie i to wielkie znacznie więcej. Przy średnim, gdy zaczynałem grę, raczej nagrywanie w Minecrafcie, miałem chyba bodajże na tym komputerze 20 FPS-ów. Teraz już dochodzi nawet z Optifine'em do 200. Więc nie wiem, czy ja działam na mój sprzęt tak pozytywnie, czy sprzęt na mnie, na moje wymagania już go tak rozpracowałem. Nie wiem. Ale myślę, że to jest sprawa Minecrafta Mojangu, że po prostu udaje im się stworzyć grę, coraz więcej rzeczy jest w tej grze, a oni próbują jak najmniejsze wymagania pod tą grę. I to jest wielki plus dla Mojangu. Jeśli zdążyliście zauważyć, stuknie mnie niedługo 400 widzów. Jest to bardzo dla mnie duża suma widzów. Dziękuję wam bardzo za to. Bez was nie zdobyłbym tej liczby widzów. Dziękuję, że jesteście niektórzy nawet z mojego pierwszego kanału przyszli właśnie na ten kanał, za co bardzo dziękuję. Jest już to z tamtego kanału ponad rok, grubo rok. Więc dziękuję, że jesteście od samego początku ze mną, wspieracie mnie duchowo i tak ogólnie, więc wielkie dzięki, szacun dla was. Więc chciałbym z tej okazji zrobić konkurs. Konkurs, w którym byłaby do wygrania jakaś gra. Jeszcze nie wiem, czy sklep Cube World zadziała, bo zauważyłem, że jest to nowa gra jakaś, która wyszła, jeszcze jej nie znam. Widziałem tylko, że jakiś youtuber coś o niej wspomniał.
Blow chciał chyba nawet z niej nagrywać. No i chciałbym wam ją dać. Nie wiem, zależy. Zobaczy się, jeśli ona będzie kosztowała jakieś 200 zł, co myślę, że nie kosztuje tyle, nie będzie tyle kosztowała. Zobaczy się i napiszcie w komentarzu, jaką grę chcecie, abym wam dał w tym właśnie konkursie na 400 widzów. Nie podawajcie gry typu Minecraft, bo 100 zł, no to na razie przy moich zarobkach dolar 2 na miesiąc to jest bardzo dużo Minecraft. 2 dolary miesięcznie zarabiając, abym kupił wam Minecrafta, policzcie, ile bym musiał zarabiać. 10 miesięcy nagrywać filmiki, żeby kupić wam jednego Minecrafta. Z czego jeszcze wypłaty dopiero robią od 50 dolarów. Więc patrzcie, ile byście musieli czekać. Więc jakieś mniejsze, żeby były mniejsze wydatki na tą grę, napiszcie na przykład pierwsze miejsce, powiedzmy, tej Cube World, drugie miejsce, dajmy, no dobra, ta nieszczęśna, ja tylko przykład daję Dota, piąte, raczej no i trzecie miejsce to samo, nie? Albo jakieś nagranie ze mną. Napiszcie wszystkie, lol, oni już są tak nisko. Wszystkie, które was interesują gry albo coś takiego, żebym mógł spojrzeć, co to jest za gra i może akurat będzie fajna gra i wsadzę ją do konkursu, zrobię z nią konkurs. Na pewno będziecie ucieszeni. Tylko nie piszcie mi Minecraft, bo już wam wytłumaczę, dlaczego nie. No to jeszcze mam jedną prośbę. Nie wiem jaka. <laughs> Nie no. Tak ogólnie, jeśli ktoś nie wie, co to jest w ogóle The Walls, na czym polega ta gra. Ta gra jest to gra w Minecrafcie. Gra w Minecrafcie. Na serwerze MC Hypixel. Jest też 5 polskich serwerów, takich raczej to jest jedna serwerownia podzielona na 5 serwerów, w której da się grać też w tą grę. S1.mcwalls.pl, nie wiem, coś takiego. Nie wiem dokładnie, więc nie będę wam tu ściemniać. Od razu mówię, nie wiem, więc możecie napisać w komentarzu.
Jeśli nie dostaniesz się za to bana, za reklamę serwera. No właśnie. Dobra, mamy ładne potki. Potrzebujemy piąty level. Nie no. Na miecz, no. Piąty. 4, 5, 6. 6 leveli potrzebuję. 6 leveli. Będę miał 5. Dobra, mamy prawie 4,5 levela. Skończyło się właśnie przepalanie. Wychodzimy stąd. Dobra, wychodzimy stąd i idziemy kopać węgiel. Dalej. Jedynie węgiel będę kopać. Dlaczego? Bo jest to bardzo opłacalne. Co oni tam mają? Mamy 5 minut. A właśnie, dla tych, co nie wiedzą, co to jest MC Walls, jest to taka gra, na której polega na przykład na... Nie można powiedzieć to, że to jest przetrwanie, no choć, że częścią jest tej gry jest przetrwanie właśnie. Przez to, żeby się bronić przed atakami innych. Lecz nie tylko bronienie, ale też właśnie atak nad innych, żeby zostać samemu i wygrać tę grę. Na tym serwerze dostajemy takie specjalne coinsy, za które później będzie można na przykład kupić enchanting albo coś takiego. Co jest fajną rzeczą. Jedynej za wygraną grę dostajemy 30 tych coinsów, a za killa jednego dostajemy 10, więc trzeba dobrze koksić tą grę, żeby na przykład zebrać te 2900 coinsów na głupi enchant. Ale można też te coinsy kupić przez internet dla bogatych dzieci, to nie jest nic strasznego. Wiem, napiszecie teraz w komentarzach przykład takiego bogatego dziecka. Jedyny pomysł, który mi przychodzi do głowy, wiecie jaki. Człowiek, którego nie cierpię. Fair, ty wiesz co było. Dobrze, idziemy w tej grze. Musimy przetrwać i na środku są diamenty, które będziemy musieli wykopać jak najszybciej. Będziemy musieli to zrobić, ponieważ inni też chcą te diamenty. Właśnie, musimy jeszcze znaleźć lawę. I nie wiem, gdzie jest ta lawa. Ale potrzebujemy chociaż dwa wiaderka lawy.
Wezmę trzy. Trzy wiaderka lawy i tak, to tutaj. Tak, tak, tak. To jest na podsadzenie. Okej. Trzy wiaderka lawy. Po co? Żeby... Kurczę, tylko gdzie to było? Wiem, że gdzieś było takie coś. O. Gdzie była lawa? O! O, właśnie o to mi chodzi. Tu była lawa. Nie! Lol, to jest powierzchnia. Jak tu jasno? Strasznie. W skrzynkach już na pewno nic nie ma. O! Są pochodnie, patyki, ale tu już nic nie ma. Może coś było fajnego, ale już nie ma. Dobra, może tu ktoś ma enchanting albo coś podobnego. Naprawdę. Takie dowcipne. Nie ma tu jakichś skrzynek do góry. Trzeba to sprawdzić. Kwarcowe to są. Nie wiem, może ktoś podstawi później enchant. Za 2 minuty do rozpoczęcia. Nie mam TNT ani nic, żeby ich zastraszyć, więc... On ma chlebek. Tam coś jest. Mówiłem, że gdzieś coś... O, dzięki za chleb. Dzięki. Jednak... Naprawdę. No, macie pozdrowienia. Myślę, że to widzicie. Gdzie jest to głupie pomieszczenie? Why? Dobra. Czekajcie, jak tu się wychodziło? No, nie ma to jak się zgubić w głupiej kopalni. Tu chyba.
O, zaczęła się walka. Dobra, ja to tu dam. Okej. Dam tą lawę tu, to tu. Ciastka zostawię, to jeszcze tu. Okej. Możemy walczyć. Diaksy są na środku. Jest 15 playerów, najmniej z green. Cicho, tu nikogo nie ma. Nie ma nikogo, można się spinać pod diaksy. Mamy dwa diaksy. Kurwa mać. To nie wiem, w którą stronę jest moja drużyna. Żeby... Nie wiem, to chyba nie jest moja drużyna. Nie, to są czerwoni. Jest dzień, widzę. To jest chyba nasze. Tu jest czerwony. Dobra, mamy diamentowy kilof. I miecz. Dobra, nawalamy go. Gościu mi nie zadał ani jednego obrażenia, więc... Jest dobrze. Nie, jest dobrze. Jest dobrze. Dobra, albo ja mam lagi, albo oni mają lagi, że mnie nie umieją walnąć. Naprawdę, oni mnie nie umieją walić. <laughs> Co za łomy. O kurde, jednak nie tacy łomi. Jest! Schowam się tu. Myślę, że tu nikogo nie będzie. Zmora stawonogów, super.
Dobra, ochrona na 1. Jeszcze mam 2 levele. Jest już ciemno w prawdziwym świecie, więc jest trochę strasznie w tej jaskini. Wszystko czuję. Tą adrenalinę. Więc idziemy do góry. Mam 2 kile. Musimy to wykoksić. Jeszcze blue. Dwóch z blue i jest zwycięstwo. Jest <laughs> kitka. Jest Crunchips, jest zabawa. Czy impreza. On miał lawę. Super. Mam jednego diaksa. Nie mam co z nim robić. Odrzut 1. O, dałoby się też tam walić. Odrzucenie. Ale tu jest następna lawa. Nie ma już. Tam ktoś jest. Pod ziemią. Gdzie on jest? Nie wiem, na razie zostanę do góry. Sprawdzam wszystkie skrzynki. Na razie jest dobrze, dwóch wykokszonych. Tylko że tu nikogo na razie nie ma. O, jest ktoś, i to zielony. No to pijemy. A co on mi tam? Jak nikt nie otwiera, to trzeba korzystać, a co? Jak dają, to trzeba brać. Dobra. Lol, oni nic tu nie biorą z tych. Regeneracja. Po co mi regeneracja, jak tu nikt nie umie grać? Tu nikogo nie ma w ogóle.
Zwijali gdzieś pod jaskinię i teraz czekaj. O, trucizna. Już coś. Kurwa. Really? Really? Cukierkowa mapa. Odkrywa swoje tajemnice. Wykopali też odporność na ogień. Po co? Nic nie ma. No tu w końcu coś wzięli. O, idzie ktoś nasz. Może damy mu odporność trucizna następna. Nic. Jeszcze tylko co sprawdzę. <laughs> Chodzimy z diaksowymi mieczami. Czekam, aż ktoś wyjdzie. Dobra, pójdę za nim. Green? Serio? Jestem green? A, jestem green? Czy red? Ja wbijałem do... Czekajcie. Ja wbijałem do red, a jestem... A ich nie umiem bić? Nie, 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 no ja tego nie rozumiem. Przecież grałem z czerwonymi. Tak? To czemu ja tych nie umiem grać? Czy green? LOL, dobra, ja już nie wiem, w którym jestem zespole. A, zieloni, że moi! Rozumiem. Wszystko rozumiem. Odporność na ogień zaraz mi się kończy. A ich jak nie było, tak nie ma. Kopię jakieś diaksy.
No, kopią diaksy czy co? Czy szykują na nas jakieś wielkie artylerię? Dobra, gramy. Nie wiem, kiedy się skończyło nagrywać. Poczekajcie, ja tylko sprawdzę, bo nie wiem, gdzie oni są. Czy oni są gdzieś daleko, czy nie? A, mam tylko 53 mega. Już 59 minut nagrywania. Dobra, myślę, że nas nie zabije tutaj, jak zostawię was na chwilkę. Dobra, jesteśmy już i właśnie. You won the game. Your team won the game. Select another game to play again. Yeah. Wygrałem właśnie 60 końców. Jest to najlepszy mój sukces. <laughs> Żartuję. No, raczej no tak. Najlepszy. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten koleś. Ale powinienem go znaleźć. Tak. Wszyscy angielscy. A ja mam znaleźć Polaka jakiegoś głupiego. <laughs> Nie no. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Myślę, że się spodobał. Jeśli się spodobał, to zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. I przepraszam, że małe było cięcie, ale no ale wiecie, jak to jest, no wiecie, miejsce się skończyło, no właśnie. <laughs> Dobra, no to dziękuję za obejrzenie tego filmika. Jeśli się spodobał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pa pa! Do następnego filmiku, pa pa!